Jaja w słoiku, witam serdecznie. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, w jaki sposób odzyskać byłą partnerkę. No i teraz na pewno jest tak, że być może się tak wydarzyło, że taki nadszedł smutny czas, że wasza partnerka was zostawiła, żona was zostawiła, że tak powiem, i poszła sobie w siną dal. No i teraz tak na dobrą sprawę, jakie są możliwości w ogóle tego, żeby odzyskać tą byłą partnerkę. I teraz tak, ze względu na to, będę tutaj mówił taką, można powiedzieć, zawiłość tego, że to partnerka w pewien sposób was zostawiła, a że nie wy partnerkę, tak? Bo jakby wydaje się, jeżeli wy partnerkę już zostawiliście, no to nie za bardzo jest tutaj po co wracać, bo prawdopodobnie ta decyzja była dosyć głęboko przemyślana i jakby nie ma tutaj dużego, dużego zastanowienia się. Niemniej jednak pewnie i w większości przypadków jest tak, że to jednak żona czy tam partnerka zostawia danego człowieka. Statystyki też mówią o rozwodów, o tym, że jednak pozwy wnoszą tutaj w większości kobiety, bo faceci są dosyć, <laughs> że tak powiem, w tym bierni, lubią gdzieś tam, że tak powiem, przyzwyczajać się do tych swoich czterech kątów. No i teraz tak, stało się, wydarzyło się, odeszła i tak dalej, tak? Wiadomo, jest taka frustracja, że chcemy szybko sytuację bardzo naprawiać, chcemy w pewien sposób bardzo szybko z powrotem ją przyciągnąć do siebie, pomimo tego próbujemy gdzieś tam wywierać presję, że tak powiem, w pewien sposób płakać, błagać o litość i w pewien sposób cały czas skupić się w pewien sposób roli ofiary, co niestety będzie wywoływać jeszcze większą frustrację. Wśród tej małżonki będzie gra na emocje. W późniejszym etapie może być takie coś, że będziecie aż nerwowo nawet na to reagować, czyli będziecie próbować albo po dobroci, albo po złości, co będzie w pewien sposób budować frustrację. Co można najlepiej zrobić? Najlepiej w takim czasie dać sobie w pewien sposób spokój dla samego siebie, właśnie gdzieś tam zgłębić swoje uczucia, swoją męskość, wrócić się do sytuacji właściwie w czym ja jestem taki zły, czy ja naprawdę prowadziłem ten związek, czy ja faktycznie dałem z siebie wszystko, jestem najlepszą wersją siebie w tym wydaniu, w tym związku, byłem najlepszą wersją siebie, prowadziłem go i nad tym wszystkim tak na dobrą sprawę pokontemplować i dać sobie czas. Zalecane jest gdzieś tam 30 dni czasu. Dla niektórych to może być za długo, nie będą sobie w pewien sposób dawali radę. Ale właśnie, co w tym czasie? W tym czasie należy bardzo mocno spojrzeć na swoją osobę, zobaczyć, co my chcemy w życiu robić, zobaczyć, co faktycznie w pewien sposób, czym my zawiniliśmy i nie I nie odbierać tego sobie w ten sposób, że jakby to powiedzieć, to co nam powiedziała ta dana partnerka, dlaczego was zostawiła, bo te powody rozstań będą na pewno wyglądać różnie. W jednych przypadkach będzie to na przykład, że poświęcałeś mi za mało czasu, później, że poświęcałeś, że byłeś za bardzo przy mnie, tak, nie dawałeś mi wolności, więc to w zależności od danej partnerki i sytuacji będą różne sytuacje i będą różne wymówki. One bezpośrednio nie będą tak na dobrą sprawę wiele ci mówiły, bo w pewien sposób powiesz sobie, no jak, no za dużo pracowałem, no pracowałem, żeby powiedzmy tam zarobić i zbudować dom, tak? Drugi powie, że no przecież no chciałem być blisko ciebie, lubię być blisko ciebie, jak ty możesz mówić, że skoro ja cię kocham, to jestem przy tobie. No właśnie i teraz to, co będziecie usłyszeć od tych kobiet, żon byłych, <laughs> czy jeszcze tam powiedzmy obecnych, będzie problemem w pewien sposób, bo musicie tak na dobrą sprawę właśnie odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy ja w tym związku byłem mężczyzną, gdzie ja w tym związku byłem. I bardzo mocno przepracować właśnie sobie te tematy, w szczególności jeżeli ktoś takie ma problemy przy okazji i znalazł się w takiej sytuacji, to zapraszam na jeszcze darmowe męskie grupy. Wystarczy do mnie napisać na maila, mail jest pod każdym z filmów. Jeżeli macie ochotę dołączyć do męskiej grupy, to serdecznie zapraszam. Bądź też chcielibyście konsultację uzyskać, to też zapraszam do mnie na maila, skontaktujemy się, porozmawiamy, spróbujemy omówić ten problem bardziej dogłębnie. Jeżeli przerobimy to swoje wartości, dojdziemy do pewien sposób do takich wniosków, co żeśmy schrzanili i musimy budować siebie. Musimy siebie ustawić jako pierwszą osobę, która jest najważniejsza, która to wy będziecie ciągnąć ten związek. Jeżeli wy nie będziecie stabilni emocjonalnie, to nie pociągniecie żadnego kolejnego nawet związku. Starego nie uratujecie. Czym mniej atencji, czym mniej w pewien sposób rozmyślań i dlaczego tak poszło, to jest lepiej dać sobie odpocząć i tak na dobrą sprawę można by było w pewien sposób zakończyć ten film. Sprawa zawsze jest w pewien sposób taka bardziej złożona. W różnych przypadkach to się różnie odbywa, więc warto też skonsultować się w pewien sposób z innymi mężczyznami, żeby ktoś na to wasze życie zobaczył z zewnątrz, tak? Żeby ktoś na to spojrzał, żeby można było porozmawiać z facetami, którzy gdzieś tam cię wspomogą, gdzieś ci podpowiedzą właśnie, od czego ci brakowało, tak? O co chodzi, jaka jest natura kobiet, żeby w pewien sposób nagle wyjść z tych wszystkich felerów, które byśmy robili.
To tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że <laughs> nie macie takich problemów, ale jeżeli macie takie problemy, to nie wstydźcie się, nie kotłujcie się w domu, wyjdźcie do mężczyzn, innych mężczyzn, dajcie sobie pomóc, bo to są ważne rzeczy. Często gdzieś tam w tle właśnie są dzieci, często właśnie różne, że tak powiem, akcje związane z majątkiem, często zdrady po drodze, więc jest to zawiłe, ale pamiętajcie, nie jesteście sami i to nie jest tak, że zdarza się to nielicznym, jest to naprawdę dosyć duży temat, który w pewien sposób zawsze kogoś dotyka w mniejszym lub większym stopniu. Jeżeli wrócicie do takiego, że tak powiem, pionu już w tym momencie stabilności takiej emocjonalnej, dostrzeżecie swoje problemy i zaczniecie nad tymi problemami w pewien sposób pracować. Będziecie pracować dniem i nocą, będziecie poprawiać swoją wartość jako mężczyzna, będziecie, że tak powiem, zarządzający, nie będziecie z punktu ofiary podejścia mieć. Wtedy, uwierzcie albo nie uwierzcie, automatycznie ta dana osoba zobaczy to, ujrzy to w was osobę. Zawsze możecie poprosić, słuchaj, o rozmowę w danym temacie, bądź też na jakimś spokojnym, neutralnym gruncie, poszukać jakichś wspólnych zainteresowań, troszeczkę się pozmieniać i ustawić to, czy ta dana osoba z nami rozmawia, czy nie rozmawia. Jeżeli rozmawia, tutaj jeszcze jest bardziej, że tak powiem, z górki. Pamiętajcie, wy tą osobę w pewien sposób znacie, ale nie możecie grać tymi samymi kartami, to musi być od was zmiana. Jeżeli wy bardzo mocno przepracujecie temat związany ze sobą samym, czyli poznanie samego siebie, czy ta osoba jest dla mnie odpowiednia, czy ja w ogóle czuję się w tej relacji szczęśliwy, to nawet pomoże wam te przepracowanie swoich problemów w tym, żeby ewentualnie się rozstać, tak? I pogodzić się z tym, że pewne rzeczy zrobiliśmy źle, tak? Powiedzieć sobie, tak, faktycznie zrobiliśmy je źle, ale tutaj ta partnerka, powiedzmy, nie ma żadnych intencji do tego, żeby być z nami elastyczna, żeby się troszeczkę pouginać, tak, żeby popróbować. I to jest dla was, będzie też łatwiejsze do tego, że wy jesteście wartościowym człowiekiem, wy jesteście swoją najlepszą wersją siebie, jaką tylko i wyłącznie możecie być i prawdopodobnie, jeżeli w to uwierzycie, jeżeli zobaczycie, że jesteście faktycznie zaradni i robicie wszystko tak, jak powinno być, to znajdziecie osobę, będziecie przekonani, że znajdziecie osobę, która na was zasługuje w pewien sposób jako na takiego bardzo wartościowego mężczyznę. I w ten sposób odzyskujecie przede wszystkim siebie, a odzyskiwanie małżonki też jak najbardziej będzie, jeżeli to wy się zmienicie, jeżeli to wy zadbacie przede wszystkim o siebie. Uwierzcie mi, jest to taka pewność siebie, przyciągania, że nawet nie będziecie mieli w pewien sposób tych wszystkich, że tak powiem, obiekcji związanych z rolą ofiary. To tyle w tym temacie. Dziękuję za dzisiaj. Przyjemnego dnia. Trzymajcie się. Cześć.